Teraz będzie jeszcze modlitwa brewiarzowa, dlatego proszę usiądźmy. Poprowadzi tę modlitwę ojciec Grzegorz, czyli godzinę czytań. Przygotujcie tekst godziny czytań. To jest taka właściwie najdłuższa godzina w ciągu dnia do odmawiania, modlitewna. Godzina czytań składająca się z psalmów, dwóch czytań. Także rozważajmy psalmy, rozważajmy te słowa, które Pan nam daje w Kościele, bo to nie jest tak, że to są jakieś teksty obce, odległe, bo kiedyś, kilka tysięcy lat temu ktoś napisał te teksty sam od siebie. Nie, nie od, sam od siebie, tylko dzięki Duchowi Świętemu. Więc dlatego modląc się tymi tekstami, ubogacamy się, żyjemy mądrością Boga, otrzymujemy światło Boże, łączymy się z Bogiem, mówimy do Boga i Bóg mówi do nas.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Amen.
Amen. Alleluja. Słowo zrodzone przez Ojca i blasku Jego światłości, Twoje wcielenie, o Chryste, wstrzymało świat przed zagładą.
Miłością, abyśmy wolni od grzechu sławili Ciebie z weselem.
Kiedy zaś przyjdziesz powtórnie, by sądzić ludzkie sumienia, wtedy potępisz przewrotnych, a dobrym dasz królowanie.
Otchłanią za ogrom win popełnionych, ale nam otwórz niebiosa i obdarz pełnią radości.
Chryste nasz Królu łagodny, niech Tobie z Ojcem i Duchem będzie podzięka i chwała przez całą wieczność bez kresu. Amen. Wybaw mnie, Panie, przez Twe miłosierdzie. Nie karć mnie, Panie, w swoim gniewie i nie karz w zapalczywości swojej.
Się nade mną, Poznękane są moje kości i wielka trwoga ogarnia mą duszę.
Jak długo jeszcze będziesz zwlekał, Panie? Powróć, o Panie, ocal moją duszę. Wybaw mnie przez Twe miłosierdzie.
Bo nikt z umarłych nie wspomni o Tobie, któż Cię wychwala w otchłani.
Zmęczyłem się moim jękiem, płaczem obmywam co noc moje łoże i łzami skrapiam posłanie.
Od smutku moje oko mgłą zachodzi, postarzałem się wśród wszystkich moich wrogów.
Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy zło czynicie, bo Pan usłyszał głos mojego płaczu.
Pan usłyszał me błaganie, Pan przyjął moją modlitwę.
Niech się zawstydzą i bardzo zatrwożą wszyscy moi wrogowie. Niech zawstydzeni ode mnie odstąpią.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wybaw mnie, Panie, przez Twe miłosierdzie, schronienie w Panu.
Twe miłosierdzie, gdzie uciśniony,
Chwalić Cię będę, Panie, całym sercem moim, opowiem wszystkie cudowne Twe dzieła.
cieszyć się będę i radować
Tobą. Zaśpiewam psalm
na cześć Twego imienia Najwyższy.
Bo ustępują moi wrogowie, padają i giną przed Twoim obliczem.
Tyś sądu mojego się podjął i sprawy, zasiadłeś na tronie jako sędzia sprawiedliwy.
Rozgromiłeś pogan, wygubiłeś grzeszników, na wieki wymazałeś ich imię.
Upadek wrogów wieczystą ich ruiną, przepadła pamięć o miastach zburzonych przez Ciebie.
A Pan zasiada na wieki, przygotował swój tron, by sądzić.
Sam będzie sądził świat sprawiedliwie, rozstrzygał bezstronnie sprawy narodu.
Schronienie w Panu znajdzie uciśniony, ucieczkę w czasie utrapienia.
Ufają Tobie znający Twe imię, Bo nie opuszczasz, Panie, tych, co Cię szukają.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku,
Teraz i zawsze, i na wieki wieków.
wieków. Amen.
Schronienie w Panu znajdzie uciśniony.
Znajdzie uciśniony
Będę głosił Twoją chwałę, Panie.
w bramach córy Syjonu.
Psalm śpiewajcie Panu, który mieszka na Syjonie. Głoście Jego dzieła wśród narodów.
Mściciel krwi pamięta o nich, nie zapomniał wołania ubogich.
Zmiłuj się nade mną, Panie, zobacz, jak jestem poniżony przez tych, którzy mnie nienawidzą.
Ten, który mnie zbliżasz spod bram śmierci, bym głosił całą Twoją chwałę w bramach córy Syjonu. Się Twoją pomocą.
Poganie wpadli do dołu, który sami kopali. W sidle przez nich ukrytym noga ich uwięzła.
Pan się objawił i sąd przeprowadził, w dzieła rąk swoich uwikłał się grzesznik.
Niech precz odejdą grzeszni do krainy umarłych, wszystkie narody, co zapomniały o Bogu.
Ubogi nigdy nie będzie zapomniany, a ufność nieszczęśliwych nie zawiedzie na wieki.
Powstań, Panie, by nie zwyciężył człowiek. Osądź narody przed Twoim obliczem.
Przejmij ich, Panie, bojaźnią, niech wiedzą poganie, że są tylko ludźmi.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Będę głosił Twoją chwałę, Panie.
W bramach córy Syjonu
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
i daj nam swoje zbawienie.
Pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza. Jakżeż to miasto wierne stało się nierządnicą. Syjon był pełen rozsądku, sprawiedliwość, sprawiedliwość w nim mieszkała, a teraz zabójcy.
Twe srebro żużlem się stało, wino twoje z wodą zmieszane. Twoi książęta zbuntowani, wspólnicy złodziei. Wszyscy lubią podarki, gonią za wynagrodzeniem. Nie oddają sprawiedliwości sierocie, sprawa wdowy nie dociera do nich. Przeto taka jest wyrocznia Pana, Boga zastępów, Wszechmocnego u Izraela. Ach, uraduję się kosztem moich wrogów, pomszczę się na mych nieprzyjaciołach. Zwrócę rękę moją na ciebie, wypalę do czysta twą rudę i usunę cały twój ołów. Przywrócę twoich sędziów, jak dawniej, i twoich radnych, jak na początku. Wówczas cię nazwą miastem sprawiedliwości, grodem wiernym. Syjon okupi cię poszanowaniem prawa, a jego nawróceni sprawiedliwością. Widzenie Izajasza, syna Amosa, dotyczące Judy i Jerozolimy. Stanie się na końcu czasów, że góra świątyni pańskiej stać będzie mocno na szczycie gór i wystrzeli ponad pagórki. Wszystkie narody do niej popłyną, mnogie ludy pójdą i rzekną: Chodźcie, wstąpmy na górę pańską, do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami. Bo prawo pochodzi z Syjonu i słowo pańskie z Jeruzalem. On będzie rozjemcą pomiędzy ludami i sędzią dla licznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny. Chodźcie domu Jakuba, postępujmy w światłości pańskiej. Chodźcie, wstąpmy na górę pańską, do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami. Przyj- przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko.
Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami.
Z listu pasterskiego świętego Karola Boromeusza, biskupa.
Najmilsi, oto czas godny czci i uroczysty, czas upragniony, jak mówi Duch Święty, dzień zbawienia, pokoju i pojednania. Niegdyś tak bardzo wyczekiwany i przywoływany przez patriarchów i proroków, witany z niezmierną radością przez sprawiedliwego Symeona i zawsze uroczyście przez Kościół obchodzony. Mamy go przeżywać z pobożnym sercem, nieustannie dzięki czyniąc i wielbiąc Ojca Przedwiecznego za miłosierdzie nam dane w tajemnicy tych dni. Bóg w swej wielkiej miłości ku nam, grzesznym, zesłał nam swego jednorodzonego Syna. On zaś, przyszedłszy, wyzwolił nas z przemocy i władania szatana. Wezwał do nieba i do niego wprowadził, ukazał nam prawdę i utwierdził w dobrych obyczajach. Wszczepił w nasze serca zarodki cnót, obdarzył nas bogactwem swej łaski, uczynił z nas przybranych synów i dał dziedzictwo życia wiecznego. Kościół co roku rozważa te tajemnice, upominając, abyśmy nieustannie odnawiali w sobie pamiątkę tak wielkiej miłości nam okazanej. Uczy nas również, że przyjście Zbawiciela przyniosło do, dobro nie tylko tym, którzy żyli z Nim współcześnie, lecz także, że moc tego przyjścia udziela się nam wszystkim, jeśli tylko zechcemy przez wiarę i sakramenty przyjąć łaskę, którą Chrystus nam wyjednał, i naszym postępowaniem dostosować się do Jego woli. Kościół pragnie również, abyśmy zrozumieli, że tak jak Chrystus raz jeden przyszedł na świat w ludzkim ciele, tak też gotowy jest przyjść do nas w każdej chwili i o każdej godzinie, jeśli tylko usuniemy przed Nim wszelkie przeszkody i że wtedy zamieszka duchowo w naszych duszach, przynosząc nam obfitość łask. Tak więc Kościół troszczy się o nasze zbawienie jak najlepsza z matek i w tym okresie poucza nas w hymnach, pieśniach i słowach natchnionych przez Ducha Świętego, a także przez obrzędy, jak mamy przyjmować tak wielkie łaski sercem pełnym wdzięczności i wzbogacać się ich owocami. Dlatego nasze dusze mają się przygotować na przyjście Chrystusa Pana tak, jak gdyby teraz właśnie miał przyjść na ten świat.
I nie inaczej pouczają nas o tym, tam, o tym tak słowem, jak i przykładem ojcowie ze Starego Testamentu, abyśmy się na nich wzorowali. Dmijcie wróg na Syjonie, zwołajcie ludy i ogłoście narodom. Oto Bóg nasz Zbawiciel nadchodzi, głoście i obwieszczajcie, mówcie i wołajcie. Oto Bóg nasz Zbawiciel nadchodzi. Módlmy się. Panie nasz Boże, pomóż nam gorliwie oczekiwać przyjścia Chrystusa, Twojego Syna, aby gdy przybędzie i zapuka, zastał nas czuwających na modlitwie i z radością głoszących Jego chwałę, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.